Witam serdecznie. Dziś kolejne bardzo proste jajko w technice decoupage. Wybrałam serwetkę taką wiosenną z sympatycznym barankiem oraz duże jajko piętnastocentymetrowe, plastikowe, biały plastik. Łączenia te krawędzie papierem ściernym troszkę szlifuję, a następnie wycinam sobie tak najpierw tak bardzo mniej więcej nożyczkami motyw, który no, pasuje w miarę do, do kształtu wielkości jajka. Jajko maluję białą farbą akrylową. Można też, później troszkę żałowałam, że nie była to jakaś taka już złamana, delikatnie kremowa. No ale jak białe tło, więc serwetka nam ładniej wygląda. Tutaj serwetkę właściwie najlepiej jest krawędzie zmoczyć. Wtedy nam się ładnie wyrywa i nie ma tej takiej linii odcięcia, łączenia serwetki z jajkiem. Wyrwana serwetka krawędzie ma takie bardziej delikatne. No, jajko smaruję klejem i naklejam wybrany motyw, zaczynając od środka do krawędzi motywu. Baranek bardzo sympatyczny, taki wiosenny. Żonkile, jest to nowa serwetka z tegorocznej kolekcji, więc myślę, że wielu osobom może się spodobać. Serwetka oprócz baranka miała takie motywy kwiatków, więc też wykorzystuję dla wypełnienia ich jajka. Przyklejamy i odstawiamy do wyschnięcia. Ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, pomalowałam jajko na biało, no to teraz tę powierzchnię muszę troszeczkę tak wtapować serwetkę. Zrobiłam mieszankę sobie właśnie takich delikatnych farb. Biała łączona z żółtym, baranka z odrobiną beżu, bieli. No po prostu domalowuję w tym momencie różne elementy, dzięki temu ta, ten motyw naklejony co prawda, ale będzie bardziej taki naturalny, robił wrażenie jak namalowany. Również listki przygotowaną wcześniej tutaj farbką, podkreślam je, maluję.
Więc to jajko będzie takie robiło wrażenie, tak jak wspomniałam, bardziej namalowanego jak naklejonego motywu. A dzięki temu, jeśli domalujemy te elementy, no tak kolory będą bardziej wyostrzone. Malutkim bardzo pędzelkiem możemy sobie domalować listki, uzupełnić tam gdzieś powierzchnię. Nawet taki laik jak ja w technice malowania może sobie tutaj poradzić. Dla wypuklenia elementów możemy troszeczkę podkreślić konturówką i odstawiamy jajko do wyschnięcia. W międzyczasie tutaj, żeby to jajko na czymś postawić, ponieważ jest to takie dosyć duże jajko piętnastocentymetrowe, maluję sobie właśnie w takich odcieniach kremu, żółci podstawkę pod to jajeczko. Całe jajko zabezpieczam lakierem akrylowym. To to już kwestia gustu, czy to będzie mat czy połysk. Ja raczej wolę bardziej matowe. Tutaj znalazłam sobie taką wstążkę papierową. Hmm, troszeczkę do tej pory miałam styczność z takimi wstążkami papierowymi, ale grubymi, z takimi sztywnymi. Ta jest, no, przypadła mi do gustu, co prawda cena troszkę powalająca, ale yy, bardzo jest taka fajna, prawie jak cieniutka bibułka, dlatego możemy z niej modelować yy, listki, yy, kwiatki. No świetnie się tak po prostu w, w dłoniach modeluje bez, bez jakichś dodatkowych czynności. Po prostu możemy dowolnie nadawać kształt tej bibułce. Możemy z niej wykonać kwiatuszki, listki. Może nie do końca ten róż tutaj był taki stu procent trafiony, ale może z drugiej strony troszeczkę ożywi tak kontrastowo to jajko. Również nie wiem, czy do końca to potrzebne, ale jakaś taka myśl mi zapadła, żeby na czubku też zrobić takie delikatne właśnie listki z tej wstążki papierowej. Nie wiem, czy to tak do końca nie przesadziłam. Na dole liście, u góry liście. No ale czasem coś przyjdzie nam taki pomysł. Nie zawsze wszystkim się pewnie spodoba, no ale tak postanowiłam i tak zrobiłam, krótko mówiąc. Tutaj też dodaję maleńkie y, kwiatki różowe właśnie z tej wstążki. Ja miałam już takie gotowe papierowe y, mini y, różyczki.
I mamy dzięki temu takie jajo od razu, można powiedzieć, taki stroik wielkanocny na podstawce. Jeszcze jakieś tam drobne korekty. Troszeczkę skracam te moje liście, żeby nie były zbyt odstające. I tak oto prezentuje się moje jajo. Wszystkie produkty, które zostały tu użyte, dostępne są na naszej stronie w w w kropka drewlandia kropka com kropka p l. Dziękuję ślicznie za uwagę. Zapraszam na kolejne nasze filmy. Proszę skomentujcie, czy się podobało, czy nie. Dziękuję za uwagę.